Wśród bogactwa myśli zawartych we fragmentach Pisma Świętego przeznaczonych na uroczystość świętego Franciszka wiele może nam umknąć, bo przecież nie sposób z takim samym natężeniem uwagi rozważać każde słowo zawarte w tych tekstach. Tym razem zatrzymajmy się nad tym, co często nam umyka, nad śpiewem przed Ewangelią, a dokładniej mówiąc, nad zdaniem zawartym między jednym a drugim Alleluja. Usłyszeliśmy krótkie i intrygujące słowa. Ubogi i pokorny Franciszek, jako bogaty wkracza do nieba, sławią go hymny niebiańskie. Kiedy śpiewamy te słowa tak jak refren piosenki, niczym nas one nie zaskakują. Ale kiedy na spokojnie wczytamy się w ich treść, dostrzeżemy ich złożoność. Franciszek jako bogaty wkracza do nieba. To stwierdzenie dla kogoś, kto słyszy je po raz pierwszy, wydaje się być jakimś ponurym żartem. Spróbujmy wyobrazić sobie ostatnie chwile Franciszka. Nie posiada nic. Każe zdjąć z siebie nawet habit. Choć słowo habit w odniesieniu do tego, co Franciszek nosił na sobie, jest komplementem. Nie ma nic, co miałoby wartość materialną. Nie osiągnął tego, co świat nazwałby sukcesem. Widzi, że wspólnota, która wokół niego powstała, choć rozrasta się w zawrotnym tempie, nie do końca jest tym, co sobie wyobrażał i czego pragnął. Bracia mają lepszy pomysł na zakon i nie do końca interesuje ich to, co Franciszek, a właściwie co Bóg miał na myśli, powołując do życia tę wspólnotę. Jak więc o człowieku, który nie posiada nic, co mógłby przekazać w spadku, który z całą pewnością nie ma poczucia, że tu na ziemi według ludzkich miar osiągnął sukces. Można powiedzieć, że do nieba wkracza bogaty.
My, którzy o biedaczynie wiemy trochę więcej niż przeciętny człowiek, troszkę, podkreślmy, pamiętamy, że w niektórych przekładach tego tekstu znajduje się jeszcze dopowiedzenie: bogaty w łaski i zasługi wstępuje do nieba. Tu kryje się odpowiedź na naszą wątpliwość. To prawda, i łaski, które daje Bóg, i zasługi, które są odpowiedzią na Bożą łaskę, owocem współpracy z tą łaską, to bogactwo niematerialne i dzięki temu nadające się do zabrania w ostatnią podróż, w podróż do nieba. Ale jestem przekonany, moi drodzy, że umierający Franciszek był bogaty w jeszcze jeden skarb. On może też był łaską i w pewnym sensie był zasługą. Franciszek był bogaty w ideały, które nosił w swoim sercu i których nie pozwolił sobie odebrać bez względu na to, co działo się wokół niego. Nigdy nie przestał wierzyć w to, że droga, na którą zaprosił go Chrystus, droga naśladowania Syna Bożego, posłusznego, czystego, ubogiego, choć trudna, jest najpiękniejszą drogą. Tego skarbu możemy Franciszkowi zazdrościć. A ponieważ sama zazdrość niczego nie zmieni, sensowniej będzie, jak on tego skarbu strzec w swoim sercu. Być może najpierw trzeba będzie go odnaleźć albo odzyskać, a potem strzec. Drodzy bracia Dyzmo i Florianie, kiedy przyjrzymy się ludzkiemu życiu, zauważymy, że człowiek z biegiem lat, rosnąc, dojrzewając, najpierw wszystko zyskuje. Zyskuje włosy, których po urodzeniu ma niewiele, zyskuje zęby, wiedzę, marzenia o przyszłości, uznanie znajomych, przyjaciół, zadania do wykonania, które ktoś mu powierza.
Ale w pewnym momencie swojego życia dochodzi do punktu, od którego sytuacja diametralnie się zmienia. To, co wcześniej powoli zyskiwał, zaczyna tracić. Włosy, zęby, marzenia o przyszłości, uznanie znajomych, przyjaciół, zadania, które ktoś kiedyś mu powierzał. Aż w końcu, jeśli dożyje do takiego momentu, znowu staje się ubogi, bezradny jak dziecko. Aby mogły wypełnić się słowa Hioba, których doświadcza każdy śmiertelnik. Nagi wyszedłem z łona matki i nagi tam wrócę. Dał Pan i zabrał Pan. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. To jest zupełnie normalny proces, chociaż niektórzy nie chcą go zaakceptować. Szaleńczo udowadniają całemu światu i sobie, że ich to nie dotyczy. Ale taka jest kolej rzeczy. Nie zatrzymamy tego, co musi odejść, co musimy stracić w czasie naszej ziemskiej drogi. Pewnie nie inaczej będzie z wami, chyba że ktoś wreszcie wymyśli eliksir młodości. Ale jest coś, czego nie wolno wam stracić. Tym skarbem są ideały, które kiedyś pielęgnował Franciszek i które dzisiaj macie w swoich sercach. Głęboko wierzę, że je macie, bo byłoby źle, gdybyście ich nie mieli na samym początku drogi. Te ideały to wiara w to, że Bóg was powołał, a nie, że sami wybraliście sobie tę drogę. Te ideały to wiara w to, że słowa, które wypowiecie składając śluby, nie są pięknym tekstem wygłoszonym na konkursie recytatorskim, ale mogą i powinny stać się treścią waszego życia, treścią każdego dnia. Te ideały to wiara w to, że Bóg, który zaprosił was na tę drogę, pomoże wam na niej wytrwać, mimo trudności, jeśli tylko pozwolicie sobie pomóc. Te ideały to wreszcie wiara w to, że droga, którą kroczycie, nie tylko ma sens, ale należy do najpiękniejszych dróg, jakimi człowiek może przemierzyć ten świat.
Ludzie, którzy te ideały zgubili albo ktoś im je odebrał, zrobią wszystko, aby wyrwać je i wam. Życiowe trudności, kryzysy, chwile pokus, zwątpienia, jak huragan będą chciały wywiać je z waszych serc. Bądźcie na to gotowi. Ale z Bożą pomocą zróbcie wszystko, aby nie dołączyć do grona zakonników wypowiadających wyuczone frazesy, ale w środku zgorzkniałych, sztucznie uśmiechniętych, ale w środku bardzo smutnych, moralizujących innych, ale od dawna nie mających kontroli nad swoim życiem. W ubiegłym roku ukazała się książka pod tytułem Tajemnica mojego syna. Dlaczego Carlo Acutis uznawany jest za świętego. Ta książka to jest wywiad rzeka z matką młodego, bardzo popularnego dzisiaj błogosławionego. Wiemy z doświadczenia, że matki mają skłonność do idealizowania swoich dzieci. Ale pani Antonia Salzano Acutis, mama Carla, jest kobietą naprawdę mocno stąpającą po ziemi. W jednym z rozdziałów wspomina rozmowę ze swoim synem. Carlo jako młody, mądry chłopak powiedział do niej pewnego dnia takie oto słowa. Mamo, nawet gdyby wszystkie marzenia miały legnąć w gruzach, nie możemy dopuścić do tego, żeby cynizm skradł nasze serca. Ze zgliszcz każdego rozczarowania narodzi się nowe marzenie. Drodzy bracia, nie zapomnijcie nigdy o tym. Nawet gdyby wszystkie wasze marzenia miały legnąć w gruzach, nie możecie dopuścić do tego, żeby cynizm skradł wasze serca, bo ze zgliszcz każdego rozczarowania narodzi się nowe marzenie. Amen.